To nasz wóz pierwszy, jest wóz firmowy, pierwsze tankowanie. Nic czego nikomu nie pokazywaliśmy. A trzeba będzie pokazać. Bida szesnastka, ale jest quattro, jest D S G. Trzy paki przebiegu, no wiadomo, czegoś tam wymaga. Ale bardzo, bardzo okazyjnie kupiony. I dwie rury ma. Dobra, walimy. dziewięć, osiem. Nowy firmowy Coobcio wóz. Właśnie oglądamy go za dnia, bo go z Barbarką zabraliśmy dopiero co. No już pierwsze wydatki mamy. Akumulator do wymiany.
No w firmie używał tego samochodu. Woził wszystko.
Proszę, stan akumulatora wymień. Od tego zaczynamy, a później wymieniamy oleje, serwisy, z Rafcie będziemy pukali do loty. <laughs> Auto z Polski, ale kurde.
Czekaj, Rafciu. osiem K zero.
Trzy paki przebiegu, jak sprawdzę akumulator do niego. Pod maską też tam patrzyłem, z Michałem rozmawiałem. Silnik już jest poprawiony, bez wady olejowej. Mówić, nie mówić, przyznawać czy nie przyznawać. No fura jedna z najtańszych na, na O L X-ie jaka była. No biedna wersja, że nie ma ksenonów, nie ma skór, ale quattro, jest kurwa stronic, który dobrze działa. W środku są szmaty. Yy, parę trzy paki przebiegu. Koła są takie sobie. A nic nie skrzypi, nic nie pucze. A nie, skrzypi, skrzypi, ale nic nie puka, nic nie stuka. Teraz na podnośnik wjedziemy. Ze skrzypania chyba górne wahacze w niej skrzypią. Zimki, stan pięć, może pięć i pół milimetra. Wygłuszenie, wszystko jest, wszystko jest oryginalne, nie, nie rozkręcane, nie rozpierdalane. Sprawdzimy sobie go miernikiem lakieru. <laughs> Kurwa, fajnie. Rafciu, palno woza, będziemy tu czyściciela, kurwa, do dolotów wpierdalali. Umyję jej turbinę, umyję rury, umyję intercooler. Najważniejszy kolektor sącu, bo nawet nie wiem jak on wygląda. Może w przyszłości do niego zajrzymy.
Pasek ty wziąć czy nie?
Czerwony wyświetlacz, stary typ. Idzie? Jak nie to, to w odmę mu wpierdolę. Już wczoraj patrzyłem, odma jest do wymiany. Cewki ma dwa tysiące czternaście, tak jak silnik. Odmę ma starą dwa tysiące ósmy rok. Zaraz ją odepniemy i tu mu wpierdzielimy najwyżej od syfiacza. Dodaj, Rafciu, gazu. Trochę rozrząd słychać. O. Będzie mi chciał odwiedzić. No tu zrobiłem dziurkę i wsadzamy tą rurkę. To już jednego wypsikałem, drugiego wypierdolę. Mam nadzieję, będzie ultra zajebiście. No i druga już opierdolona. Starczy. Czas na wymianę oleju, wymianę świec, wymianę odmy. Ale wjechane, szara zeteczka przyjechała w międzyczasie. Szybko nas wóz dostawczy trzeba tylko naprawić. No to Rafciu, ceweczki wyciągamy. Ładna maszyna. Później ją obejrzymy, co w niej jest do roboty. No, macha w górę.
Światło dopierdolę. Graty na pierwszy. Filterek kabinowy mamy. Do D S G mamy. Nie wiem, czy jest wewnętrzny, zewnętrzny. Yy, no, filtr oleju do silnika mamy. Jeszcze nam parę rzeczy będzie brakowało. No to zaraz dobędziemy resztę. Z flashem nagrywam, bo z flashem to ładnie wygląda. To jest odma do tego autka. Poprawiona, najnowszy wypust, bo tutaj, kurwa, trzysta przebiegłość seryjna wytrzymała. A ceweczki pokaż owcie datę, ja to zobaczę, czy sprawdzałem dobrze. czternasty rok.
czternasty.
czternasty roczek będzie kit. Ciepło tam trochę, ciekawe jak świecę. Dobra, świecę to chuj tam powymieniamy zaraz wszystko. No chyba, że nie trzeba, to nie wymieniamy. A to to musowo, bo to już profilaktyka. Mm. Profilaktyka mus. Mustyka. To tak idzie. Odemkę podpinam, a rafcie świecę. Kurwa, ciepło jebany. Dobra. Szesnasteczka. Szesnastka jak w Nissanie trzysta pięćdziesiąt zet. Co to kurwa, ciekaw jestem, czy też w czternastym roku świece wymieniane jak cewki, jak silnik, czy kurde świeższe. Świeże do chuj zostawiamy. Tu są platynóweczki. Nasze ulubione świece są Denso na wysokie busta. Kurwa, od góry źle te świece nie wyglądają. Kurwa, gorąco jak chuj będzie, położę na tą folię. O nie, chuj w dupę wymieniamy. Platynowa. P F R siedem S, przerwa zero osiem. Mm. Dobra, chuj z telefonem, muszę zobaczyć swoim okiem. Wykręcimy wszystkie, zobaczymy. Generalnie dobra jest wieść, że nagaru od wpierdalania oleju na nich nie ma. To jest najlepsza wieść. Magda, a już później wszystkie. Zobaczymy resztę, jak wygląda. Cylinder numer dwa. Ładna, czyściutka, bo świeże są te świece. Białe porcelanki mają. Dobra. Będziemy wiedzieć, czy wiesz, olej, kurwa, że trzeci gar. Czy do Michcia na rozrząd, czy do Michcia na rozrząd tłoki. Ten jest bardzo ładny. Ten siubak najbardziej szedł nam do pierwszego gara, bo jest ta świeca jest czarna. Pozostałe są takie białe. Ładne te świece. Aj, kurwa, dobra. Ostatnia czwarta. Ja nie pamiętam, czy on ma krótkie, czy długie świece. I kurwa, zaraz zobaczę w numerach katalogowych. Ten teraz ma krótkie wsadzone. O, olej cieknie, czyli kurwa już uszczelka pokrywy. Ta, co wklejana na silikon, jest do roboty. Też bardzo ładna biała. Delikataśnie widać, że tutaj olej, kurwa, niestety. To jest całe mocowanie wałków rozrządu, ta pokrywka. Kurwa, i tu mi delikatnie do świecy cieknie. No dobra, musimy tam to wytrzeć, wyczyścić te dziury. A to jak wkręcimy świecę. Psikniemy brake cleanerem, wsadzimy świecę i wydmuchamy te syfki. Gorąco, to szybka akcja na ciepło. Świece zostawiliśmy stare.
No dawaj, to masz na dole, Rafciu, jeszcze. Torx T trzydzieści. Śmiesznie, kurwa. Już nie dowierzam, no osiem lat wytrzymała ta odma. Ta zero osiem. Ostatnia.
Więc efekt był taki, że samochód sprzedałem i no, to się dalej buja.
Aha, niech ktoś się dalej buja. No a my to zaraz zobaczymy, jak wygląda w środku silniczek. Jak się zdejmie odmy, będzie dziura w pokrywie zaworów. No Rafciu, ostatnią. Dawaj ją, kurwa.
Czekaj, jeszcze jedną.
Patrzę, brudek w środku czy nie brudek. Nie ma takich, kurde, jakichś lepkich nagarów. Śruby ma michciu, jakie ma śruby? dziesięć dziewięć czy dwanaście dziewięć? Słabsze, starsze ma śruby. A tu ładne, nic nie pozacierane. E, dbane było, kurwa. Syfu nie ma, jeszcze kurde świece ma nie zanagażone. Dobra, nową odmę. Nową położyliśmy, ale rok dwudziesty, żeby nie było nowiutsieńka z pudeleczka. Tu przewodzik jest od odemki i on też na śrubkę wchodzi. No i dobra. Za nami cewki wsadzamy te co były, świece wsadzamy te co były, bo nie były złe. Pewno jeszcze z roczek nam posłużą. Najbliższe trzydzieści tysięcy kilometrów. Odma to dużo dłużej nam posłuży. Rozrząd już nam na niedługo posłuży. Silnik to duże przebiegi zrobi. Dobra, my tu patrzymy, przy jakim przebiegu to wszystko sobie wymieniamy. Hej, hej! dwieście osiemdziesiąt dziewięć, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj wymieniamy i oleje, i kurwa, i odmę, i filtry. W Toyociku tam troszkę coś tam jest. Dobra, ale świece ważne, żeby bez takich skwarów nagarowych. Raz, dwa. Tu jeszcze jedna, kurwa, patrz jak się schowała jebana. Co zobaczymy, czy to będzie coś do wymiany, czy nie, bo na razie, kurde, samochodzik fajnie serwisowany udało się kupić, że nic nie wymaga żadnych jakichś tam wymian. No chyba że jakieś nasze zboczenia, typu sportowy katalizator. Jakieś większe turbo. No, Rafciu, wyciągaj. Ładne to czy nieładne to? Nieładne to. Jest takie kurwa, ja wiem. Dobra, wymieniamy. Wymieniamy i co my tu mamy? A to kabinówka, kurwa, lak, to chuj, czekamy. To weźmiemy się za kabinówkę, to odkurzaczykiem, Rafciu. Wpierdolmy, wiedźmy. Podział robotek, akumulatorek trzeba zmienić, bo już wjeżdża. dziewięćdziesiątka piątka, taki jak kurwa oryginał. A, chuj.
Srogi. To co, prądu nie ma, nie?
No i... Nie, no jest prąd, kurwa, tylko kluczyk jest wyjęty. O kurwa, jaka głośna zeta, ja pierdolę, się przestraszyłem. Dobra, kajenika wsadzamy i fura będzie już na razie jezdna. I na podnośnik na zmianę oleju. Do T F S-ików mi się wydaje, że warto stosować K N-y, bo jest mniejsza próżnia między... Próżnia? No tak, no mniejsza jest próżnia między, czy mniejsze opory między filtrem a jakby przepustnicą i w efekcie w tej rurze jest mniejsza próżnia i mniej wysysa odmy, kurwa, do dolotu, do, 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 do tego czegoś. Powinno mniej wpierdalać oleju na K N-iku. Taka moja teza. Jak to tam wygląda?
Taki malutki ten filterek, więc o Jezu, jak... O kurwa, <laughs> dwa razy węższy jak w mikrze, jeden zero pięćdziesiąt pięć koni. Ciach, zamykamy. I z Polski taki ładny wóz. Tu jeszcze muszę umyć, kapnęło z odmy. Tu Lucjan odkrył sekret, gdzie tu jest filtr powietrza. Schowek otworzyć i kurwa chuj plasticzki jakieś wziąć.
Porsche Macan.
<laughs> No tak, Porsche, jak cholera. <laughs> Macan, na macanego jedziemy. Dobra, jedno tutaj jest do odkręcenia. To druga. Aha. I chyba to wszystko. Już trochę trzeba pociągnąć w tamtą i do... O kurwa, ale syf! Już się tu zasypało. No odkurzaczem to też trzeba będzie wjechać. O kurwa. Dotka jest jakaś. Filtron! Nagrywam co robię. Bo światełko od razu w telefonie sobie załączam. Dobra, to sobie umyję. Ciekawostka taka. Akumulatorek stary wyjęliśmy i... Kurwa, dwa tysiące dziewiąty rok akumulatora, tak samo jak rok wozu. zero sześć zero dziewięć, ale kurwa jaja. No to mamy dzisiaj dwa tysiące dwudziesty drugi, trzynaście lat akumulator wytrzymał. Filtronik, wsadzamy male, dwudziesty pierwszy zero ósmy dwa tysiące dwudziesty jeden. Wchodzi tak jak teraz. Oto chciałem się pochwalić, jak mi się udało ten plasticzek idealnie wyczyścić. Jest jak nówka. Czy filtr wsadzamy tak jak myślałem za pierwszym razem, jak mi się wydawało. Ale też nie jest operacja na jedną rękę. Dobra. Teraz zasuwamy. Ach. Cyk. Materialik. Kolejna rzecz gotowa. Wsadziłem już tą część, ale będę chciał wymienić na nową. Ktoś kurwa się szarpał. No, nagrywałem, to nie byłem ja. To już było rozpierdolone. To trzecie mocowanko tu. Do wygłuszonko. Niestety do wymiany. Nie wpływa to na moc, na nic, kurwa. A to... Ale w kurwę. Już to syf był jak cholera. Jest ładnie, elegancko. Akumulatorek się schował już. Hak jest, śrubokręcik jeden, drugi jest. Skrobaczka do szyb, kurwa, jest. Ale zestaw do pompowania kół zajebany. No to idziemy. Zaraz inspekcja na podnośniku będzie, zobaczymy co tam się dzieje. O kurwa, jak kręci jak pojebany teraz na samym rozruszniku. Można tym wozem jeździć. No też sprawdzałem, że to już w tym wszystko działa.
I na podnośniczek. Zobaczymy, czy nie kupiłem kota w worku, to zaczęliśmy dbać, filterki, wszystko wymieniać. A! To jest ta stara wadliwa maglownica. Na gwarancję wymieniali, żeby tak nie trykały. W czekoladzie była wymieniana. To was to robili, ciekaw jestem, czy po tylu latach dalej to chętnie wymieniam gratisowo. Zderzak, żeby był porysowany, to ja tam widziałem, tylny. <laughs> Po umyciu dopiero powychodziły takie rzeczy. Tutaj też jakiś tam odprysk malutki. Kurwa, ale fura trzysta przebiegu. Ładne. A pomierzymy lakier, kurwa. O, dobra, amortyzator już widzę, kurwa, z tyłu osłona do wymiany. I tu wgniotkę ma jedną. I ryskę. Tutaj, kurwa, też. Osłona amora wyjebana. Inspekcja. Zaraz będziemy patrzyli.
Nie ma filtru.
A stary typ już jak zauważył, że stary to jest w skrzyni, że nie ma...
Trzeba znowu kupić ten.
No.
Podstawkę trzeba kupić. To nie będziemy teraz zmieniać, tylko podstawkę kupimy z filtru. O, z kostki.
Troszkę mokro jest, no. Z kostki.
Z ringu na kostce.
Trzeba to zrobić. A, i to się na tych przewodach dokłada zewnętrzną chłodnicę oleju.
Tak.
No to sobie dołożymy.
Nawet nie na przewodach, tylko to czarne się wymienia.
Na tym czarnym.
No.
To zamówimy, żeby był zewnętrzny dodatkowy chłodnik, filtr oleju.
Uszczelniacz półosi. Tutaj. To jest...
To ze, w zetkach zawsze jest suche.
Wiesz, to jest fajne, bo to jest pierwsze Audi, które masz z dużym przebiegiem i można zobaczyć, co się tak naprawdę psuje przy większych przebiegach niż tam sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów.
Tak.
Co, co w takim Audi, co takie Audi boli.
No trzysta też uszczelnia rzeczywiście dyfra. W skrzyni biegów. To już jest sucho.
Tak.
Z tego ringu rzeczywiście wygrzane cieknie.
Tu ma zderzak przyparty dość mocno, tak.
Tak, i puknięty miał zderzak lekko z przodu tu.
Tak. Tu i tu jest mocno, wiesz to.
Aha, jest tak raz, to nie ja to zrobiłem. Ty, opony grube kurwa są. To na zimę zajebiście będą jeszcze.
No mówię. Mówię, że będą okej. Chociaż ty, ta jest gruba, tam jest mniej chyba gruba.
Nie, też jest tak samo grubo. Ta. Kurwa.
No niestety tak z wahaczyków to coś mi się zdaje, że z kompletu trzeba będzie wjechać.
Hamulce pół stanu, mniej jak pół stanu z przodu. Skrzypią wahacze. Nie.
I miskę uszczelniać też trzeba, uszczelkę miski wymienić, widzisz?
W skrzyni biegów.
Tak.
No zaraz to lukniemy, zdejmiemy to osłony. No, takie podpękane ma te kurwa gumy w wahaczykach.
No i te, duże, te duże tylne też, tak.
Wszystkie, te też.
A tu manżeta?
Takie ze starości podpękane.
Manżeta się tu rozleciała. Musiała, bo jest smar wszędzie.
Tak.
Tak, tu manżeta jest rozleciała.
Tak, tak, widzę tutaj, kurwa.
O, i to grubo, tutaj od góry.
Rozjebana małża. Z tyłu osłona amortyzatorów wyjebane. Silnik turbo suche.
Suchy. Właśnie silnik, kurwa, zaj...
Kurwa, dwa czternaście zajebisty.
zajebiście.
To zawsze z tego chszcze, kurwa, i to z blacha i z zmiana.
I to słuchaj, dali cały nowy silnik, wszystkie śruby. To nie jest remontowany, to jest cały nowy silnik.
Nie, nie, nie. Waso było, no, że wymieniany był.
Spływ turbiny delikatnie się poci.
A czujnik jest z szesnastego roku, ale oryginał, patrz.
Aha, to też kurwa, no chyba z dwie stówy kosztował.
Ktoś wymieniał.
Tu widzę lekko, że się poci z samego spływu oleju z turbosprężarki. Turbo też ładne, suche, kurwa, ciekaw jestem, z którego roku ono jest. Na elektrozaworach. Nagram film, później zrobię stop klatkę, kurwa. Czy tam datę znajdę na nim.
Co przecież za chwilę?
Tak, już spierdalam, Rafałku.
Kurde, to on jakiś styropian na budowie gdzieś stał.
Też, też gumy trochę obkurwione. Skrzypiec jest na górnych wahaczach. To jest...
No dolne, dolne dwa na pewno i stworzeń.
Bo na stworzeniach właśnie luzów tak jakby nie ma. Tylko gumy są wyruchane.
Gumy są, ta jest mocniej niż, ta jest mocniej niż tamta nawet.
Tak, mocniej jak lewa.
Ale wiesz, co jest najlepsze, że on ma trzysta nalotu na oryginalnych wahaczach. Czyli można powiedzieć, że takie wahacze, jak ktoś użytkuje normalnie, to trzy paki wytrzymają.
Tak, nie obniżone, nie otwardzone. I koła szesnastki, kurwa, jak wsadzasz osiemnastkę, dziewiętnastkę, to wiadomo, to w chuj szybciej.
No to szybciej, to wiadomo.
A osłony są, kurwa, wszystko jest całe, nic nie poobrywane, nie porozpierdalane. Wydech cały oryginalny, nic nie pokurwione, nie poniszczone. O, tu osłona termiczna. Obijała się o tłumik. Skrzynia ponoć była, była rozbierana, wiesz co tam gość mówił w jakimś serwisie.
Czyli nic nie zrobili.
To przy sprzedaży. Wokół miski. Kurwa, tu nie wiem, czy z uszczelniacza wału tył nie cieknie. Kurwa, czy to nie jest wyciek z uszczelniacza wału tył. To trzeba będzie ogarnąć. Tarcze brzydkie, ale kurwa. Aj, szesnastka to nie wsadzę do telefonu. Klocka no pół stanu jest. To kurwa na moją jazdę pięćdziesiąt tysięcy zrobi. Fajnie, że buda jest kurwa kropli rdzy, nigdzie nie ma, takie wszystko. Trzyma się ładnie kupy. No kurwa, te niemieckie skurwysyny takie nie do zajebania, jeżeli chodzi o rudą szmatę. Jak oni, jak oni to robią? Co dobre wejście, siedem milimetrów?
Siedem.
No kurwa. siedem, ja pierdolę.
No.
A świeże laki, no to kurwa.
O.
Luk zima, lato trzeba będzie kupić, tak to też.
Tyły gorsze.
Ty gorsze? Coś bokami napierdalał się.
Pięć i pół tam ma.
sześć i pół.
Pięć i pół.
pięć i pół.
To ma.
Ta też gorsza, kurwa.
Czy to były kiedyś przody?
Ktoś chce ty... Tak, sobie założył z, na, na przód lepszy.
No, ta piątka będzie miała, nawet mniej niż
O kurwa. Chuj, jedną, dwie zimy mi opierdolą.
piątka.
pięć milimetrów.
Dobra, to nowe.
Kurwa, zajebisty zakup. Na taką cenę, kurwa, skakaj z radości. To zrobić może, ewentualnie z przegubem.
To najważniejsze rzecz, żeby przegubu nie rozpierdolić.
Albo osłony amortyzatorów, albo amortyzatory z osłonami z tyłu. Serwisy olejowe dołożyć do, do skrzyni biegów. Płyn hamulcowy jeszcze będę chciał wymienić może. Dołożyć do skrzyni biegów tę zewnętrzną chłodnicę tutaj, kurwa.
Tak, to też niezniszczone, często to się urywa.
Tu zgniłe są. A jedna rzecz, pamiętam Michał, jak te kurwa silniki wyciąga, Coś on tu wykręcał, kurwa to, że to kurwa zgniłe jak skurwysyn, że nie daje się tego rozkręcić. Też psiknę teraz kurwa tylko tasiaczem.
To jest na skrzyni. Ja...
Od skrzyni biegów, to jest do skrzyni biegów.
A jeszcze ten kolega nasz od Samsunga chciał nowe takie przewody za kupić do tego jego.
O.
Wysłał mi win, kurde, też to trzeba będzie nowy czajnik.
O, to se psiknę, bo to kurwa zawsze tak nie Michał mówi, że z rzadko którym wie, co jest w Polsce jakieś, że to się da odkręcić.
A tu już to idzie odkręcić. To
sto pięćdziesiąt pięć kilowattów. No wiadomo, kurwa.
Jak sprawdzić moc w Audi? Zobaczcie, ile ma na rurze na stronie.
No.
O, uważaj, kupcio!
Pukankę żeśmy wpierdoliliśmy.
Mały najebali.
A czy ciepły może być, kurwa?
Nie, to już bywały gorsze. Żeby do dziury tak.
O kurwa. Pukanka chyba zadziałała, tylko że to pukanka do dolotu była. Kurwa, i tak się do oleju dostała. O kurwa, ropa, normalna ropa spierdala z tego. <laughs> Nie, zawsze po zakupie olej trzeba zmienić. To to nam pierdolę, że ktoś mówi, że tysiąc kilometrów temu zmienił olej, czy, czy, czy kurwa dwa tysiące temu. To od razu chuj trzeba zmienić i tyle.
Zawsze po tych płukankach tak siura po tej zlewarce.
Tak, bo rozrzedzony jest. To z, kurwa nie wiem jaki to był olej, ale to się zrobiło jakieś zero W dziesięć. Na przepłukanie, zobaczymy ile będzie brało. Taki sam olej kiedyś żeśmy zalali jako poprawkowy do, do A trzy tej naszej z dwa tysiące dwudziestego roku i, i wejdzie do tej z dwa tysiące dziewiątego. Co się tutaj dzieje? Jakaś zatyczka do filtra oleju, kurde. Takie wynalazki, widzisz, teraz robią. Też tak było. Ringów jak nie, nie ma tutaj w tych, w tych sprzętach nie ma ringów. No ja oliwki zalałem, zero W czterdzieści, o jest, zero W trzydzieści Shell. Shell Go Well. Do tych silników wchodzi pięć litrów. Ja sobie to w myjce ultradźwiękowej, bo takie brzydkie ujebane było. Kurde, pukanka zadziałała na silnik, bo kurwa w środku się czysto jak chuj zrobiło. Czy no tam odmę ściągałem, było widać, ale że śmiesznie, że tutaj też to dotarło w oleju. A po płukance takiej do dolotu koniecznie, koniecznie wymiana oleju w silniku. Czyszczę felgi do naszego nowego darmowozu. Standardowo Audi A sześć, nie, Audi A sześć B C osiem, czy takie dwa tysiące osiemnaście w górę, bo są bardzo lekkie. Do tego opony po taniości, wiadomo, opony ze sklepu Opon. Dębica, Janie! Fajne, lekkie są, miękkie, mają ścianki, więc ultra komfortowe do jazdy na co dzień będą. Rozmiar siedemnaście. No i tyle, a tak to musimy jeszcze amortyzatorki z tyłu zmienić i, i, i kółeczka poskładać. A tymczasem ja tutaj usuwam naklejki. Psiknęliśmy chemią i będę usuwał te naklejeczki z felg. Co jak coś zostaje, to gumówką opierdolę. To jest prawdziwa gumówka, nie flex. No. Dowozik odchamiamy. Podgrzało się i puściło.
Tam też tak było i wiesz, tak samo.
To jedną stronę Lucuś zmienił.
No i drugo trzeba było grzać, kurwa, zwrotnicę. Kondon? O, właśnie chciałem sobie porównać do nówki.
Nówki jeszcze nie mam złożonej.
<laughs> O, właśnie on w górę kurwa idzie, a w dół takie, takie kurwa są strasznie miękkie, nie? No dobra, no i kajapki nasze ulubione, bo twarde. Że tego nie wyrzuciłem, to są no, nowe w zasadzie klocki hamulcowe z mojej pierwszej Audi A cztery srebrnej Ferrodo.
A ty nagrywasz.
<laughs> Ja co nagrywam?
Ja myślałem, że do mnie mówisz.
Że sobie oddrutowuję wóz. Bo tutaj klocek niby, no mało już jest jego, że tam parę hamowań i, i drut się wypierdoli.
Kolejne Audi.
No kolejna Audi, a ten wóz to jest mój firmowy wóz. Do zadań specjalnych, kurwa. Jazda po taniości. Będzie gaz.
Ultra dobrej cenie.
Tarcze, tarcze, no oryginalne nie są.
A ciekawe jakie firmy, czekaj.
No to jak już to mam rozebrane, tak, płyn hamulcowy zmienimy. Górne wahacze zmienimy, już są kurwa poobrywane mocno. Śmieszne, że to oryginał trzysta tysięcy przebiegu i T R W kurwa montuje tutaj elementy. Zaciski, płyn hamulcowy. Ta, bo to takie kurwa, tamto moje ładniejsze. Tutaj w ogóle nie widać srebra, tylko takie upierdolone. Jeszcze jedna rzecz. Przegubik. Ciekawe, trzeba całe zawieszenie trzeba do niego rozpierdalać. To jest śmieszne, kurwa, ta technologia. Mały, króciutki przegubik jest i że w środek śrubka wchodzi. No to początki naszej przygody z nowym firmowym wozem. Pod naszą nieobecność, to też Lucjan z, a, zaciski wymienił, o kurwa, z klockami. Wymieniony płyn hamulcowy, wymieniony zewnętrzny przegub i coś jeszcze. I fajnie, że zawieszenie trzeba było ściągać. No, dumny z tych moich chłopaków jestem. No, to mamy przebieg dwieście osiemdziesiąt dziewięć sześćset czterdzieści dwa. Wymieniony lewy przegub zewnętrzny. Wymieniono obydwa amortyzatory tylne i wymienione koła i opony. No to już mamy lato, trzynaście stopni, na chuj to zimówki jebać.